Jeżeli chodzi o kuchnię, to tak naprawdę ona towarzyszy mi od bardzo, bardzo dawna, bo od 11 roku życia w sposób taki w pełni świadomy, kiedy założyłam swoje zeszyty kulinarne, kiedy zaczęłam chodzić na kursy gotowania, pieczenia, robienia sosów, sałatek, marynowania mięs, bo to była rozrywka. Chodzenie po prostu na takie kursy było dla mnie najzwyczajniej w świecie rozrywką, no bo nie było internetu, nie mieliśmy telefonii komórkowej, inaczej wyglądało życie. Później z tej mojej pasji do gotowania, dzięki mojej mamie, babci, ciotkom, poszłam na technologię żywności. Pasjonowało mnie odżywianie człowieka. A później już w momencie takim w dorosłym życiu, kiedy wiedziałam, że już chcę się związać z telewizją, bo i mówił o tym do mnie Krzysztof Jasiński i Nina Terentiew, moja matka telewizyjna, mówiła mi: dziewczyno, po prostu masz, no telewizja lubi piękne osoby, lubi pięknych ludzi, więc masz ku temu predyspozycję, idź w to, ale już wiedziałam, że chcę pójść w kulinaria. To był prężnie rozwijający się rynek producencki, nie było programów wtedy telewizyjnych, jak ja zaczynałam ze swoimi produkcjami, czy z podróżami kulinarnymi Roberta Makłowicza, byłam producentem tego programu, czy później z domową kawiarenką, to był pierwszy program o deserach, czy z moim już autorskim programem Ewa Gotuje. Teraz tych programów mamy dużo, ale ja zaczynałam wtedy, kiedy ich nie było, więc czuję się takim pionierem kulinarnym.